Ała! Czy się to poleciało w oko?
O Jezu. Mm, no dobra, pooglądajmy, co Zuza zrobiła ze mną w ciągu. <laughs> Proszę, napiszcie, że wam się podobało.
Cześć!
Cześć!
Z tej strony Zuza.
I Laura.
To jest nasz kanał Ari Go Round!
Meari Go Round! <laughs> No, dzisiaj będzie super fajny, śmieszny filmik. Ja nie wiem, czy wy na to czekaliście, ale my bardzo, od kiedy po prostu kupiłam te gluty do wysysania, jakkolwiek to nie brzmi.
Pewnie widzieliście to w necie, skoro już otworzyłaś, to już pokaż. Tutaj akurat mamy w kształcie kupy, ale to jest taki żelek, który można przegryźć i jakby wysysać. <laughs> I to bardzo śmiesznie wygląda. I mamy trzy. Mamy w kształcie uli.
Uli, bo tutaj jest, że niby misio, bo to jest w ogóle... Tutaj też są misie, a tu są, ale tu się je misia, a tu się wysysa z jedzenia misia.
Winogronowe. To są... Tu się je misie, a tu się je...
<laughs> To jest Dangerous Game. Generalnie to ja bardzo, bardzo dużo widziałam właśnie na TikTokach koreańskich twórczyń. Właśnie takie filmiki, w których one próbują otwierać różne nowe smaki, wiecie, one je testują. W ogóle to jest taki trend dla młodzieży.
Dobra, no to co? Hebolkają!
W ogóle może pokażmy, jakie mamy smaki.
Dobra.
Mamy kupy o smaku Coca-Coli.
Mamy ule o smaku winogron i misie o smaku brzoskwiniowym.
Tak. Wyglądają one tak. Możemy tak pokazać, tutaj mam. O ty pani, żartownisia się znalazła.
A to w ogóle pachnie bardzo już.
Mają. No, bo to tak chyba ten zapach tak przenika. I właśnie, albo możemy odciąć i po prostu wyssać, albo możemy przegryźć.
Ale to by było no fun, więc trzeba gryźć.
Tak, już, już zaczynasz?
Tak.
Ej, ja się ten stresuję, powiem wam, bo... Jezus, jak my to zrobimy? Ej, ale jak, że, że tak o... A, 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 Jezus! Wiesz co, ja to... Nie, ja tego inaczej nie...
Dobra, gdzie to teraz?
Co, co, po prostu robimy trzy, cztery, a nie... Ty już przygryzłaś? Nic się nie stało jeszcze.
Gdzie to pykło coś?
Nie, nic mi nie pykło.
Mm. O fuj, to jest... Czekaj, ja muszę...
O kurde! A! A! Co tu się stało?
Nie widziałaś tego?
Nie! W sensie widziałam, że prysnęło, ale myślałam, że na... Oj, pani.
A, to jest wstrętne w ogóle.
Ohydne. No nie, no to jest w ogóle... To, co ja robię, to jest jakiś żart. Bo ja gdzieś zrobiłam jakąś taką małą dziurkę i ja tak ściskam, żeby wyssać to. Która pierwsza kończy? Trzy, cztery.
Mm. Ja to odkładam, bo to już jest w ogóle umarło to. Pierwszy jest fail. Ta kupa na mnie, w ogóle zapomniałam, że to jest kupa.
Teraz które?
Teraz otwieramy drugie.
Winogrono.
To trzeba tak o się wgryźć.
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Mm. Mm,
Lepsze.
mm. Udało mi się, pa!
No mi też.
O stara. Czuję się, jakbym, jakbyśmy coś wygrały.
No ten żelek jest zdecydowanie lepszy.
No, aha.
To jest, zobacz, bo masz szminkę sobie transfernałaś.
Myślę, że mnie teraz interesuje moja szminka, jak ja tutaj. <laughs> Myślę, że Zuza wygrała tę rundę. Zdecydowanie ci się udało. Okej, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Mm. Ale ja prawie się za zadławiłam tym.
<laughs> Ja też mnie nie słyszałaś tak jak zrobię takie.
No ja, ja też to zrobiłam chyba. Jakby, I get it, to jest fun. Jakbym miała dwanaście lat.
No.
O Jezu, jakbym miała dwanaście lat, to to byłoby cudowne. Łamiszczanki były? Jakie były, jakie były u ciebie takie słodycze dziwaczne? Za dzieciaka.
Nie było żadnych, były andruty.
O Boże.
Dobra. Proszę bardzo. O, ładnie pachnie, ja uwielbiam.
Ojejku.
Ah.
Mm, kocham ten zapach, ale ten... Yy, a to też są ule. Myślałam, że to są misie.
Ja też myślałam, że to będą misie. Dobra, znowu robimy teraz challenge, która szybciej. Trzy, cztery. Fuj.
O chyba. O Jezus, czuję, jak ten cukier uderza mi. Ja nie wiem, czy to było warte robienia filmu? Powiedzcie mi, proszę, udawajcie, okej? To są jeszcze... O! O! O!
Nie!
Miś! Ty, to czemu?
Miś! Nie! Jeden.
Czemu jest jeden miś na całe opakowanie? Ale to jest, będzie trudniejsze przebić tego misia. To jest miś.
Are you ready for this? Zimsalabim. Trzy, cztery. Ła, nie mogę. Skąd?
Excuse me? Excuse me? Czemu pani na mnie pluje jakimś... <laughs> O kurde!
Czy ci to poleciało w oko?
O Jezu! Proszę, napiszcie, że wam się podobało! Mm, no dobra, pooglądajmy, co Zuza zrobiła ze mną w ciągu <laughs> pół sekundy. Tutaj takie, bo tutaj takie. Ty, ja myślałam, że ja taka będę umalowana, ładna później. A ty chciałaś nagrywać ten film pierwszy. Widzisz, co by było.
So jepyda.
Mhm.
No, także...
Ale jazda. To był mój pomysł, <laughs> jak coś. Ja, ej, Zuza na ścianę. <laughs> Ej, Zuza na ścianie, to teraz jak to zmyć? Jak się zmywa z takiej białej ściany?
Normalnie, to nie, nie zabarwi.
Tak? E, no, zostały jeszcze dwa.
Przepraszam. Oficjalnie.
Nie przejmuj się tym w ogóle, nie musisz przepraszać za to, bo wiesz. Um. <laughs> Dobra, no to co? No skończyły się te nasze te, znaczy skończyły się, zostały jeszcze dwa, ale zostawię dla mojego brata i chłopaka.
Chłopaku.
Chcemy coś jeszcze powiedzieć, żeby tak chyba mówi samo za siebie.
Nie, to chyba mówi samo za siebie. <laughs> To, co było się tutaj wydarzyło teraz.
Tak, to co tutaj się wydarzyło. No mamy nadzieję, że ten filmik bardzo krótki, bo to właśnie miał być taki bardzo krótki filmik. Taki, żeby wam to pokazać. Pokazało wam to, jakie to jest ryzyko.
Nie róbcie tego sami.
Nie róbcie tego sami w domu. Bez sensu.
<laughs> Kompletnie, same straty.
<laughs> Nie, ale tak same straty, tak, jakby makijaż w ogóle muszę zrobić zaraz nowy, nie? Ale generalnie y, mi się podobało, co ty o tym sądzisz? A jak, jak ci, które ci najbardziej smakowało?
Mnie też się podobało. Winogronowe.
No mi też winogronowe. Jakbyście chcieli sobie, wiecie, zamówić na eBayu albo poprosić znajomego z Korei, to, to winogronowe ma, najbar- ma najmniej taki przytłaczający, słodki smak.
Winogronowe to to. Tak.
Najbardziej dla mnie to.
Nie, dla mnie najbardziej kola była okropna.
Kola najbardziej. No.
Myślałam, że tam będzie mniej wody, a więcej jakby gluta. <laughs>
Ale jest to niebezpieczne, kurde, jak, jak, jak nie jesteście pewni, czy byście nad tym panowali, to ja bym uważała, bo ja w pewnym momencie naprawdę myślałam, że się zakrztuszę.
Same.
No. Jezus, ja widzę, jaki, jaki ty masz poczucie winy na tym po prostu odbiciu.
No straszne to jest, no jak ja nie wiem, co ja mam zrobić, no okropne, już by lepiej było, gdybyś mi dała w mordę teraz, żeby było fair.
Ej, właśnie tak patrzę na ten podgląd i widzę, że to tak, no, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja jakby w ogóle się tym nie przejmuję, naprawdę.
Dobrze, dobra. Zajebiście było!
Zresztą moja re... Zajebiście moje!
Yeah!
No to chyba na tyle. To był taki szybki filmik, żeby wam pokazać. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Tutaj poświęcenie zostało właśnie yy, poświęcone, tak?
Tak.
Więc yy, no.
No, zostawcie lajki, yy, subskrypcje i komentarze, dajcie nam, nam znać, który moment był waszym ulubionym.
Dajcie znać, czy byście czegoś takiego spróbowali, czy byście chcieli.
No właśnie. Dzięki za oglądanie, mega kochani i do zobaczenia.
Widzimy się w następnym filmie. Pa!
Pa!
A i wpadajcie na nasz Instagram. No, wpadajcie.
Tak, jest na dole.
Tak. Wszystko znajdziecie w opisie. Pa!
Pa!
<laughs>